Teraz pan Andrzej ze Szczecina. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Wieczór.
Ja mam taki problem, może na początku zapytam się, czy, czy mogę go poruszyć, bo jestem gejem.
No pewnie, że tak.
No ale dlaczego nie?
Tak? No więc przez lat czterdzieści nie miałem nigdy żadnych problemów, aż tu nagle w momencie, kiedy zobaczę w telewizji kogoś, kogo osobiście nie znam, doznaję orgazmu.
Ale jakieś konkretne osoby, czy
No, konkretna osoba. Chodzi o pana Jarosława Kaczyńskiego. Jak go zobaczę, doznaję orgazmu i dziwne rzeczy się ze mną dzieją.
No to jest pan fetyszystą.
A, a nie znam tego człowieka. Nigdy go na oczy nie widziałem. Znam go z telewizji, z gazet i tak dalej.
fetyszystą, panie doktorze? To jest fetyszyzm? No
Tak.
Czuję, czuję, czuję
przecież to nie jest fetyszyzm, przecież e,
Fetyszem.
straszny
osoba nie może być
Może
pociąg, jestem
fetyszem.
być.
okropnie zakłopotany, ponieważ na przykład jestem gdzieś, gdzie nagle ktoś włącza telewizor i
Oczywiście, że może.
Włączę.
no i zaczynają się ze mną dziwne rzeczy dziać, których ja nie jestem w stanie opanować.
Jak pan, jak panu to przeszkadza, to radziłabym po prostu nie oglądać telewizji. Jeżeli panu to nie przeszkadza, jeżeli panu to sprawia przyjemność, to raczej jak najczęściej oglądać.
No i ja w tej, ja w tej, ja w tej, ja w tej chwili ostatnio po prostu jak zobaczę tą osobę, to natychmiast, natychmiast wychodzę i to jest jedyny ratunek dla mnie.
Bo to panu w życiu przeszkadza, tak?
No przecież, przecież człowiek powinien, przecież człowiek jest tak skonstruowany, że powinien dążyć do przyjemności, a nie jej unikać.
No właśnie. Ja na pana miejscu to bym po prostu przełączała tylko kanały i szukała tej, tego fetysza.
No a
Tak.
Gdyby to było takie łatwe, żeby tak szybko osiągnąć przyjemność przy tak małym wysiłku, prawda?
No przecież, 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 przecież ludzie zazwyczaj wiesz,
bez, bez żadnego wysiłku.
no to przecież, przecież ludzie,
No proszę bardzo.
Robi się mokry po prostu.
no to dobrze. No przecież, to przecież nie ma w tym nic złego.
No, no jest to o tyle, o tyle szalenie kłopotliwe, że to się dzieje w miejscu nieprzewidzianym do tego w danej chwili, prawda?
To usłyszał pan diagnozę. To jednak radziłabym unikać. Unikać tego telewizora. <clears throat> Chyba że w zaciszu domowym.
E, próbowałem sobie powiesić w domu fotografię tej osoby. No bo myślałem, że jak będę na nią patrzał godzinę, dwie i tak dalej, no to może się oswoję z tą osobą i już, już nie będę. No i w domu oczywiście, no wisi, wisi od rana do wieczora, jeden dzień, drugi dzień, trzeci dzień, nic. Włączam nagle telewizję, jest ten pan. Jestem mokry od razu.
A teraz jest rzadziej generalnie w telewizji.
No, no na szczęście, na szczęście jest rzadziej.
No, ale będzie częściej. No ale... <clears throat> Dobrze, panie Andrzeju, bardzo panu dziękujemy za ten telefon. Tak, takiej parafilii jeszcze nie mieliśmy.
Nie, nie.
Ach.